Do Mikołowskiego Muzeum zgłosił się pan Kazimierz Rauchfleisch, modelarz, kolekcjoner, pasjonat historii lotnictwa. Pan Kazimierz na niemieckich portalach aukcyjnych odnalazł nieznane dotąd fotografie.
Zdjęcia przedstawiają polski samolot rozpoznawczy łącznikowy Lublin R trzynaście D po jego zestrzeleniu pierwszego września tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku. Fotografie te zostały wykonane w Bujakowie koło Mikołowa na Górnym Śląsku. Ustaliliśmy również, że było to drugie zestrzelenie samolotu w rejonie działań wojennych koło Mikołowa.
Wojna dla Mikołowa i właściwie dla całego Górnego Śląska rozpoczęła się, tak jak wszędzie na zachodniej granicy, pierwszego września tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku o godzinie czwartej czterdzieści pięć. Była to tak zwana X-Stunde, wyznaczona specjalnym rozkazem Hitlera jako godzina ataku na Polskę. Tutaj akurat na zachodniej granicy, na odcinku Mikołów, Tychy, Pszczyna, atakował ósmy Korpus Armijny przynależny do niemieckiej czternastej Armii.
To już było wiadomo, że do tej wojny dojdzie. To już tak było głośno, tak było. Tego, no i e, pierwszego września wybuchła wojna. Wcześniej rano widzieliśmy te niemieckie samoloty bombowce, te sztukasy. To już radio nam głosiło, że wojna wybuchła. I tam w Bujakowie od strony Ornontowic rano o szóstej już było pełno wojska niemieckiego.
W okolicach Bujakowa pierwszego września mamy do czynienia bez wątpienia z oddziałami ósmej Dywizji Piechoty, e, konkretnie zaś walczącego w jej składzie osiemdziesiątego czwartego niemieckiego oczywiście pułku piechoty. E, ten pułk piechoty, aż powiedzieć można, nie jest na Górnym Śląsku zjawiskiem, zjawiskiem obcym, jako że kwaterował w koszarach w Gliwicach, w koszarach gliwickich. W szeregach pułku również mamy do czynienia z na pewno sporą ilością żołnierzy wywodzących się właśnie stąd, z Górnego Śląska. No, przykładem jest oczywiście jeden z oficerów, młodych oficerów tegoż pułku, który zaledwie na kilka miesięcy przed wrześniem tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku, promowany do pierwszego stopnia oficerskiego na podporucznika, czyli leutnanta, objął dowództwo jednego z plutonów. Jest to Erich Mende, rocznik tysiąc dziewięćset szesnasty, urodzony w Strzelcach Opolskich, a zatem, no powiedzieć można, Górnoślązak rodowity. Do Wehrmachtu zgłosił się ochotniczo w roku tysiąc dziewięćset trzydziestym szóstym po odpowiednim przeszkoleniu. Jako dowódca plutonu w osiemdziesiątym czwartym Pułku Piechoty wziął udział w tym, co nazywamy kampanią wrześniową, ja bardziej wolę określenie kampania polska, czy raczej wojna polska. Sprawił się, jak sądzić można, na tyle dzielnie, że otrzymał wówczas właśnie obie klasy Krzyża Żelaznego, czyli pierwszą, drugą. Oczywiście oficerem Wehrmachtu pozostał przez cały czas drugiej wojny światowej.
We wrześniu tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku odcinka Mikołów strzegła Grupa Operacyjna Śląsk. Rozpoznania lotniczego w tym rejonie dokonywała dwudziesta szósta Eskadra Rozpoznawcza z Krakowa. Drugi pluton tej eskadry stacjonował na lotnisku polowym w Klimontowie, dzisiejszej dzielnicy Sosnowca. Stacjonowały tam trzy samoloty rozpoznawcze Lublin R trzynaście D i jeden R W D osiem A.
pierwszego września pomiędzy godziną siódmą a siódmą trzydzieści z klimontowskiego lotniska wystartowała załoga samolotu rozpoznawczego Lublin z porucznikiem rezerwy pilotem Zygmuntem Czyżowskim i porucznikiem obserwatorem Janem Konikowskim. Piloci wylecieli celem rozpoznania ruchu wojsk niemieckich w okolicach Gliwic.
Tutaj niedaleko, dziesięć kilometrów stąd była granica polsko-niemiecka w trzydziestym dziewiątym roku i obecnie ten zwiadowczy samolot polski jechał zobaczyć, jak daleko już są wojska niemieckie, które weszły w Polskę.
A my tak siedzieli tam przy ulicy, na ławce i wszystko obserwowali. I tak może o godzinie, nie pamiętam, o ósmej ten samolot leciał od strony Mikołowa tak niewysoko. No leciał i już potem nie wracał. Co się z nim stało, to myśmy tam nie wiedzieli.
Ja była już wtedy na szybie, nie? W domu. Bo mama powiedziała, niechaj nie wychodzi, bo już Niemcy jadą. Ale na szybach, no i, i patrzyła. I jak, jak przeleciał, a gdzieś tam hukło, no to tyle to widziała.
Nieopodal Mikołowa w miejscowości Bujaków piloci dostrzegli zbliżającą się kolumnę niemiecką z kierunku Ornontowic. Doszło do wymiany ognia.
Został obstrzelany, został namierzony i został trafiony kulami.
W walce śmiertelnie został ranny pilot samolotu podporucznik Zygmunt Czyżowski. Zdołał jednak wylądować na łące, dzięki czemu uratował życie kolegi Jana Konikowskiego.
No i Niemcy powiedzieli, bierzcie, to jest wasz samolot. Ja miałem też taką część z tego samolotu, ale to już przepadło. Ludzie to rozbierali po kawałku. Jeden to śmigło wziął, kawałek skrzydła tego.
Tam zawsze mechaników było masa, nie? Bo to części różne to byśmy wybierali, co się dało tam jeszcze wymontować, wziąć.
Z samolotu tego wyciągnięto pilota, lecz niestety nie można było przeczytać dokładnie jego nazwiska, ponieważ miał przestrzelone dokumenty kulami i znaleziono te dokumenty w jego kieszeni bocznej i odczytano zniszczone dokumenty Owski. I teraz się zastanawiano i ktoś powiedział Orłowski. Nawiązałem łączność z Krakowem, gdzie ten pilot służył i przyjechał na to spotkanie. Albo to był brat zmarłego, albo to był jakiś kuzyn, który powiedział w pierwszych słowach: proszę księdza, to nie jest Orłowski, to jest Czyżowski, bo dokumenty źle odczytano. I od tego czasu zapisaliśmy, że jest to Czyżowski Zygmunt.
Zaś co się tyczy losów Jana Konikowskiego, obserwator przeżył to zdarzenie i trafił do niewoli. Jan Konikowski przez okres wojny był więźniem obozu niemieckich obozów jenieckich. Po wojnie powrócił do kraju i zaczął pracować jako pilot w polskich liniach lotniczych LOT.
Jedno z odnalezionych zdjęć dokumentujących zajście w okolicach Mikołowa przedstawia dowódcę niemieckiego osiemdziesiątego czwartego Regimentu Piechoty Ericha Mende. Oficer ten wraz ze swoim oddziałem przebył cały szlak bojowy od Gliwic aż po front wschodni.
Ciekawe są powojenne losy Ericha Mendego. No, oczywiście przez jakiś czas przebywał w niewoli, na szczęście w niewoli amerykańskiej, z której został szybko zwolniony. Po wojnie odnalazł się w rzeczywistości, no, najpierw tej, tych zachodnich stref okupacyjnych, później natomiast od tysiąc dziewięćset czterdziestego dziewiątego roku Republiki Federalnej. Ukończył studia, studiował prawo i nauki polityczne, po czym zajął się działalnością no, stricte polityczną. Był jednym z założycieli F D P, czyli Partii Wolnych Demokratów, liberalnej niemieckiej partii, i przez dłuższy czas pełnił nawet dość ważne funkcje. Praktycznie od tysiąc dziewięćset czterdziestego dziewiątego roku, czyli od utworzenia Republiki Federalnej Niemiec, aż do roku tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego zasiadał w Bundestagu. Również pełnił określone funkcje polityczne. Był dwukrotnie wicekanclerzem w dwóch kolejnych rządach Ludwika Erharda. W roku tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym wystąpił z F D P. Dlaczego? No, nie spodobała mu się, powiedzieć można, polityka wschodnia. Chodziło o uznanie granicy na Odrze i Nysie Łużyckiej, gesty pod adresem rządu, również rządu P R L-u. No i przede wszystkim coś, co nie tylko Mende, ale i wielu ówczesnych Niemców uznawało za zdradę wobec tych, których nazywano wypędzonymi. Ludzi, którzy po tysiąc dziewięćset czterdziestym piątym roku opuścić musieli e, niegdysiejsze wschodnie ziemie Niemiec.
W tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym drugim roku ukazały się wspomnienia Ericha Mende z czasów wojny. W książce Das verdammte Gewissen, Moje przeklęte sumienie, znajdziemy między innymi relacje ze starcia z polskim samolotem w okolicach Bujakowa. Erich Mende po zakończeniu kariery politycznej przeszedł na emeryturę. Zmarł szóstego maja tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego ósmego roku w Bonn.
Niestety nie wiemy zbyt wiele o powojennych losach Jana Konikowskiego. Pewne jest, że po wojnie pracował jako pilot w polskich liniach lotniczych. Dopiero na początku dwudziestego pierwszego wieku ujawniono fakt, iż Konikowski był bohaterem uprowadzenia samolotu w jednej z wielu ucieczek z komunistycznej Polski. Miało to miejsce jeszcze w czasach stalinowskich, a dokładnie szesnastego grudnia tysiąc dziewięćset czterdziestego dziewiątego roku.
szesnastego grudnia tysiąc dziewięćset czterdziestego dziewiątego roku z katowickiego lotniska wystartował samolot pasażerski Li dwa T. Stanowisko pierwszego pilota zajął Tomasz Tomaszewski, zaś na fotelu drugiego pilota zasiadł Jan Konikowski. Podczas lotu z Katowic do Gdańska samolot miał planowe międzylądowanie w Łodzi, gdzie wsiedli kolejni pasażerowie. Wśród nich znajdował się zaangażowany w spisek Mieczysław Sadowski, szef wyszkolenia lotniczego z warszawskiego Okęcia. Legitymując się panieńskimi nazwiskami, miejsca pasażerów zajęły także żony Sadowskiego i Tomaszewskiego wraz z dziećmi. Piloci wystartowali z lotniska w Łodzi, jednak przez cały czas lotu podawali nieścisłe dane, które wprowadziły w błąd kontrolę naziemną. Dzięki temu minęli Gdańsk i niezauważeni skierowali się na Bornholm. Po wylądowaniu na wyspie kilkunastu członków załogi i pasażerów poprosiło władze duńskie o azyl polityczny.
Należy pamiętać, że była to jedna z najbardziej spektakularnych ucieczek z Polski w czasach stalinowskich. Wszystkie osoby ubiegające się o azyl zostały ukryte w Danii, Kanadzie i U S A.
Ucieczka była przygotowana profesjonalnie. Nieomal do samego końca pilotom udało się wodzić za nos nie tylko obsługę naziemną w czasie tankowania, jak również nawigatora oraz trzech pracowników Urzędu Bezpieczeństwa, którzy nieświadomi byli porwania, a mieli ochraniać ten samolot. Nie wiemy, jaki spotkał ich los, bowiem cała sprawa została utajniona, a wszystkie archiwa i dokumentacje na temat polskiego samolotu zostały przez ówczesną władzę utajnione i najprawdopodobniej zniszczone. Nie znamy dalszych losów Jana Konikowskiego. Pod koniec dwudziestego wieku został prawdopodobnie rozpoznany na jednej z fotografii wykonanej podczas zjazdu weteranów. Najprawdopodobniej zmarł w Australii.
W pierwszych tygodniach wojny Polacy stracili niemal wszystkie samoloty. Do dzisiejszych czasów nie przetrwał żaden egzemplarz Lublina R trzynaście. Dziś większość maszyn, które walczyły na polskim niebie we wrześniu tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku, możemy oglądać tylko na nielicznych starych fotografiach oraz na wystawach modelarskich.